Hejka ziomeczki, z tej strony deli sto, a to jest kolejny odcinek z waszej ulubionej serii, znaczy w sumie nie wiem, czy z ulubionej serii, ale z RLCrafta, tak. Jeżeli wam się spodoba ten odcineczek, zostawcie łapęcę w górę i subika z dzwonem, żebym wiedział, że chcecie dalej w ogóle serię z RLCrafta, jeżeli nie, to mogę nagrywać z innych gier serii, to nie ma problemu. Tylko piszcie z jakiej, może być też Minecraft, tylko że na przykład na innej paczce modów albo taki zwykły survival. I chyba mam pomysła co do kolejnego odcinka, więc może dzisiaj go zobaczycie. Nie, nie. Bo jak dzisiaj to nagrywam, to on wleci później. Więc zobaczycie jeszcze z nowej serii. Tam już. No dobra, zapraszam do oglądania. No i dobra, tutaj ogólnie sobie e, przedmioty żem znalazł. W ogóle mogę już żelazne rzeczy, bo zobaczcie. Mam atak na osiem, kopanie na osiem, a co się z tym wiąże? Że mogę sobie wziąć żelazne rzeczy, bo sobie trochę tutaj widzicie, pod, podekspiłem i tutaj mam trochę rzeczy, tylko że tak, drewna nie mam, a muszę, kurde, żelazne. W ogóle mam jeszcze pierścionek. Widzicie, mam jeszcze pierścionek, który daje mi pięć procent szybkości i pięćdziesiąt większego skakania, czyli takie atleta. Jako atleta, no to widzicie. O kurwa, ale nie, nie mówili, że mogę sobie złamać nogi. Ej, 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 no tutaj się nie godziłem. Ale dobra, mogę szybciej zapierdzielać. Tylko teraz ta, e, drewno, muszę znaleźć drewno. Nie, ja muszę znaleźć patyki właśnie. Muszę znaleźć patyki, bo... Kurde, czemu mi to tak laguje Minecrafta, no. Halo Minecraft, ogarnij dupę, no. A, ja wiem czemu. Dobra. No ta. Już wiem, czemu lagowało, dobra. Bo otóż taki ja mądry musiałem robić miniaturkę do Minecrafta i musiałem sobie zwiększyć render. A jak nie nagrywam, to mam o wiele więcej F P S-ów i wtedy nie mam takich spadków. I dlatego sobie mogłem podwyższyć. Ale dobra, yy, idziemy tego do craftingu sobie skraftować. Zamknij déjà vu. Zamknij déjà vu, dobra, craftujemy sobie ta. Bo mogę. Kurde, siekierki nie, nie mogę, no kurde, no. I zbroi też nie mogę, dobra, to trzeba będzie sobie podekspić.
Teraz trzeba szukać żwiru. Otóż dlaczego trzeba szukać żwiru? Otóż dlatego, że kurde siekierki nie mogę sobie normalnie zrobić, tylko muszę kamienną. I to jest najgorsze. Poczekajcie. To poczekajcie, to nie muszę szukać żwiru, bo przecież mam ten, żelazny. Zapomniałem. Może w ogóle za dużo gram kurde w tego, w inne gry, gdzie potem się używało. Ale czy wy musicie logować? Dobra, gdzie się używało tego? E, otwierania drzwi i innych takich rzeczy. To chce mnie zabić gówno, albo i nie. Jeżeli nie chce, to spierdzielaj. Ty psie zarąbany, chodź tu. Dobrze, widzicie? Teraz mam obronę, nic mi nie zrobi pies. Tu sobie powykopię cobblestone'a. Przyda mi się na siekierkę. I na inne duperele, ale ja tam mam piecyki, więc nie wiem, do czego będzie mi jeszcze potrzebne. Ale dobra. No to lecimy. To jest tak. Jeżeli już mogę mieć żelazne rzeczy, teraz musimy zbierać level na zbroję. A bardziej na, ta, na zbroję, bo bez zbroi to to ja gówno zrobię. I oni mnie zabiją, tak czy siak. A tego bym raczej nie chciał. Dobra, mamy trzy patyki. I mamy jakiś podstawowy, kurde, ten. Ekwipunek, dobra. Jedzonko jest. Dobra, mamy wszystko, patrzcie, tu mamy w ogóle Mending Coil Infinity. Feather Falling w ogóle cztery i Dark Shadow dwa, a Dark Shadow dwa to ja nie znam tego enchantu, bo to jest jakiś nowy. A tu jest sam Feather Falling cztery, więc to się weźmie. Na pewno. I tu jest Lure i Efficiency trzy i to też się weźmie, ale do diamentowego, a żeby zrobić diamentowe, to trzeba mieć szesnasty level. A żeby wbić szesnasty level, to nie będzie takie łatwe, ale dobra. Idziemy może jakiegoś dungeona. No, idziemy dungeon odwiedzić, bo tu był gdzieś jakiś dungeon. Czekaj, gdzie on był? Co to za jakiś sokół, przepraszam bardzo, się drze, kurde. Ja nie wiem, ja mu nie pozwoliłem się drzeć w ogóle. Dobra, ale może najpierw napijemy się, bo tam był chyba dungeon, jeżeli się nie mylę. Dobra, napijemy się. Właśnie, tu był ten Battle Tower. Tylko że chyba w nim nic nie ma. A tu coś jest w ogóle? Nie wiem, tutaj wychodzili te dziwne stworki, nie wiem, jak się nazywają w ogóle. Ale dobra, tu chyba nic nie ma. O, z tego coś wypada. Ale fajnie.
Ty, mnie się to podoba, tylko że e, tutaj nawet nie ma skrzynki, jeżeli o to chodzi. Dobrze. Chyba że na górze jest jakaś skrzyneczka, bo ja tam nie wiem. Dobra, ale patrzcie, ile ja expa z tego dostaję. Kurde, złoto dostaję jeszcze. Ej, to się opłaca serio robić, bo już mamy osiemnasty level. No nie pierdzielcie, że tu będzie jakiś boss. Nie, na szczęście nie, ale jest skrzyneczka. Ty, to tu można sobie łatwo podekspić, serio. No i patrzcie, mamy kolejne przedmioty, dobra. O, skrzyneczkę sobie sobie zabiorę, bo drewno się liczy. Wszystko. W ogóle, o, tutaj mamy ten domek, ale my chyba w nim byliśmy już, jeśli się nie mylę. Tam jest jeszcze coś, to może tam jeszcze pójdziemy. Ale dobra, mamy dwudziesty pierwszy level. I co za tym idzie, że bierzemy sobie defensywę. Na ósmą. Dobrze. Defensywa jest na osiem, czyli mogę już żelazne sobie rzeczy wybrać. A budowanie, gathering, magia, agility, gathering. Kurde, zabrakło mi levela, czekajcie. Idę sobie podekspić jeszcze bardziej. Nie no, tak to ja nie zejdę, proszę państwa, no przecież ja bym się tu zabił. No ale tam to już wam nie zejdę, bo oni tam się już kurde respią. Tam jest za ciemno, jeszcze creeper? No pierdzielni, no. Bo tyle potrafisz, co nie? A nie umiesz, kurde. Nie, no ja nawet pochodni sobie nie mogę zrobić, co nie? Nie, dobra, ja spierdzielam. Ja oni chcą mnie zabić, to ja, to ja jednak tam nie idę, ja może kiedy indziej sobie pójdę, poczekajcie, o. Wezmę sobie pochodnie. Oj, może pochodnią bym coś tam wziął, bo bym coś widział, ale dobra, nie, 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 ja nie chcę ginąć. Tam jest w ogóle moja chata, dobra. I sobie weźmiemy żelazne, coś sobie zrobimy. Żebym nie zginął zaraz. Trochę żelaza mamy. Znaczy, może już nie mamy żelaza, ale dobra. Chemik musi się przydać, bo chem jest po to, żeby jak szkielet trafi nam w łeb, to żeby nas od razu nie zabił na hita. Idealnie, mamy siedem żelaza. I robimy sobie hełmik.
Widzicie, dobra. Nie będzie mógł nas już zarąbać. Oto Gathering. A Gathering to co to? A Gathering to było to. Ale Gathering też jest i do siekiery. Z tego co widzę. Dobra, o. To jest w ogóle long, quality long. To jest quality jako can. To jest plus dziesięć attack speed i plus dziesięć attack damage. A to jest resist. Dobra, zostawiamy to, bo widzę. Kurde, do skrzynki to miał trafić. Dobra. A widzę, że noc będzie, więc pójdę spać. Się wyśpię i idziemy w dalsze przygody. Dobra, e, czy ja mam butelkę z, w ogóle z wodą? Nie, mam butelki z expem, właśnie. Mam butelki z expem. O. Dobra, mam gathering na siedem. Znaczy na osiem, co ja pierdzielę, dobra. Czy mogę mieć już nawet i żelazną siekierkę, ale na razie to nie mamy żelaza, trzeba będzie w ogóle wydobyć surowca. Papier. Dostałem emeraldę, ale nie, beznadziejne są te oferty. Czy mgła jest, przepraszam bardzo? Ja nie wiem, no kto wymyślił tą kurde mgłę w tej grze? No ale wy se jaja robicie? Że wypić można wodę? Nie no, tak to ja nie mogę, poczekajcie. Nie, to chyba był jakiś bug, z tego co widzę. Patrzcie, żelazo, dobra. A bo ja tu w ogóle chyba byłem. Dobra, ym, mamy tu jeszcze węgiel, co mnie się bardzo przyda. No. Dobra. Ja nie wiem, czy wy w ogóle słyszycie te kurde dźwięki, jak mi przychodzą powiadomienia. Ja nie wiem. Ja nie wiem, jak tak można. Ja nie wiem, ja sobie nagrywam, nie. Będą powiadomienia przychodzić, bo nie ma kurde kiedy napisać, co nie? Dobra. To już wykopaliśmy. Dobra, mamy więcej żelaza, co będzie się przyczyniało do naszej rozbudowy zbroi. Nie, dobra, jednak ja tam nie idę, bo jeżeli on trąbi se na trąbce, to niech se trąbi. Ale ja tam nie idę, nie, nie, nie. Czy ja w ogóle tu... A nie, bo tu tylko chyba na półtora skacza. Kratki, dobra.
Jedzonku też się przyda. Dobra, w ogóle nie wiem, gdzie my mieliśmy iść. Dobra, nie wiem. Poczekajcie. Nie, mieliśmy iść tam na pustynię w sumie i obczaić. Tylko się no... Ale no kurde mać. Dawać mi tą świeczkę, no dobra. Już w ogóle nie mogę słuchać tych villagerów, jak tylko ny, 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 kurde, ja nie wiem, jakby innego słowa nie umieli powiedzieć. Serio, no to jest wkurzające. Jeżeli w ogóle e, słyszycie inny głos, to wybaczcie. Ale no po prostu tak jakoś wyszło. Yy, kurde, no weź się nie zesraj, hopie. Zaraz to ja cię zabiję stąd. I zaraz wypierdzielisz, nie będziesz mnie wkurzał, no hopie. Ile można stękać? Dobra, ja sobie zrobię... Czemu tu jest ciepło? Co, co ty zrobiłeś z tym domem, że tu jest tak gorąco? Ja nie wiem. Dobra, mamy dwa żelaza. W ogóle z, z złota chyba też sobie mogę zrobić. Nie, no jak jeszcze raz stękniesz, to się tu zapierdzielę. No to przysięgam, no. Zamknij się już. Nie no. Stop! A zamkniesz się? Już? Będzie spokój? Nie? A ja go ostrzegałem. Żeby nie było. Nie posłuchał mnie się tak troszeczkę. No widzicie, tak to jest, jak się nie słucha pana, no. A to był mój dom, a nie jego. O. I mogę sobie już ten. O, i żelazną sobie zbrojkę zaraz. O kurde, ale patrzcie, tutaj jest plus trzynaście lokalszy, normal plus piętnaście. A to już po prostu sobie będzie, bo sobie będzie to żelazo. Nie, na budki idealnie będzie. Dobra. To jest plan na życie. W takim razie, e, ja sobie tu zostawię to. A my idziemy na przygodę. W ogóle czemu to są kurde krowy? Ja nie wiem. Dobra. Ale nie no, zamknij mordę, no kurde, bo zaraz jeszcze tobie wypierdzielę, dobra. Co jest kurwa? Ty psie walony. Widzisz, ja mam zbroję i chuja mi zrobisz, es. E, wybaczcie, ale no e, u mnie na kanale to nie, nie będzie familii. Ja mówiłem, że u mnie familii kontentu to nie ma. Więc jak gdyby nie będzie. Bo tylko jeszcze ty podejdź szmulu walono, no.
Da, u mnie family friendly nie ma. Bo stwierdziłem, że ja nie będę robić typowo. Nie no kurwa, nie no posrało was coś. Ale macie wpierdziel teraz. Nie no, no, no. Dobra. Przepraszam was w ogóle za to, jeżeli to słyszeliście. Ale dobra. Nie no, ale... To nie tak miało wyglądać. Boże, ale teraz wolno zapierdzielam. Macie farta, jeżeli... A tylko mnie znów spróbujcie zaje... zabić. To ja wam po prostu nogi z dupy powyrywam. No kurde w dupę mać. No zostaw mnie, ty psie. Co jest? Ale... No nie, ej, wy se jaja robicie. Straciłem? Nie, nie straciłem na szczęście. A tam są moje przedmioty, no kurde, nie, nie, nie. Dobra, czekajcie, ja, ja... Zara jak się wkurzę, to aktywuję normalnie tryb Hulka, wtedy to macie przewalone. No wy posrani jesteście. Zara tryb Hulka, kurde, sobie włączę. Nie będzie wam tak do śmiechu. Pies cię walił, zostaw mnie psie. Nie, on mnie kurwa goni. Co za pies? Nie, to ten pies mnie goni, ja nawet nie zabrałem swojej klaty. O nie, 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 czekaj, klatę to ja muszę zebrać sobie. Dobra, daj, oddaj moją kurwa klatę, ty. Dobra. Dosłownie tu trzeba sobie poukładać. Dobra, jednak my tam kurde nie idziemy. Nie, no ty zaraz mnie znów zabijesz. Nie, ja, ja se idę od siebie, bo ty, ty mnie kurde nie lubisz.
Myślałem, że ten pies mnie kurde goni, a jednak nie. Dobra, jednak tam na przygodę to my nie idziemy. Dobra, w takim razie idziemy gdzie indziej. W ogóle nawet nie wiem, co robić już w tej serii. Tego trzeba nową serię. O kurde, tam w ogóle jest chyba bat... Tam jest Battle Tower, my idziemy opierdzielić Battle Towera. O tak, szykujcie się. Wy macie już przewalone te hopy, co tam są. No wy nie przeżyjecie tego. Gorzej jak ja nie przeżyję tego. A was tu więcej matka nie miała? Ja nie wiem. Czekaj, bo nogi mamy jakieś poharatane, kurde, bandaże to ja nie mam. Nie, no szkielet, wypierdzielaj mi stąd. No dawaj. Dziękuję, tym... Kurde, bandaż miał. A że magię muszę mieć na czwórce? Dobra, pa. Leczymy się. O kurde, pa, budki będę mieć jakieś. Drewno przyda się wszystko, normalnie. Budki też się jakieś beznadziejne, bo jakieś heavy. No co to? Legendary. dziewięć atak... dziewięć atak damage? Dobra. Jeżeli my tak się bawimy. Dobra, patrzcie, jeszcze wezmę sobie w... Nie, no nie mogę. Ale dobra, patrzcie. Glowing I got? Co to jest? Ej, bo zaraz to ja znowu zginę. O, mam zupę leczniczą. Dobrze. Dawaj mnie to. No wy kurwa, nie no. Ciul, idę spać. Tak to nie miało być. Wiecie co, może żeby nie przedłużać odcinka, to ja po prostu się spotkam z wami, jak już tam będę. Dobra, w ogóle już jestem tutaj. I zebrałem swoje itemki. Też ma atak dziewięć. Ale no kurde, tak ładnie nieposegregowane. Wy wiecie co?
Nie, dobra, nie, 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 dobra, nie, mogłem jednak wyjść. Wiecie co? Znowu zaraz się to spo-. Dobra, ja już jestem z powrotem, wyczyściłem sobie tu, bo nie chciałem patrzeć, jak znowu kurde ginę. W ogóle czy coś tu jest? Czy nic tu nie ma? Nie, to jest po prostu ten. W ogóle patrzcie, co ja znalazłem. Takie fajne rzeczy. O, w ogóle agility. O, longbow. Ty, ale agility? Agility dam na sześć i będę mieć łuk. A w ogóle ciekawe, jak strzela. O kur... Wiecie co? Nie przemyślałem tego. Eee, wiecie co? To chyba było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Później sobie pójdę po te rzeczy, bo nie chcę patrzeć, jak cały czas kurde tam ginę. Mieliśmy tego Battle Towera zrobić, ale no nie zrobimy chyba, bo widzicie, to jest RLCraft, tego się nie da normalnie zrobić, bo w normalnym Minecrafcie by dało się radę normalnie odbić, ale no to jest RLCraft, cóż poradzić, więc jeżeli chcecie więcej odcinków, nową serię, zostawiacie łapeczkę w górę, subika z dzwonem, bo ja widzę, że ostatnio to jest mała aktywność pod filmikami, a ja właśnie chciałem to właśnie rozwinąć, żeby była jeszcze większa niż było kiedyś, ale no widzę, że potrzeba chyba czasu, więc po prostu będę czekać, aż w końcu to się stanie i, i co? Do zobaczenia do kolejnego, pa!